Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Ruchem po Zdrowie, a dzisiaj przedstawię Ci trening obwodowy, który możesz sobie z łatwością wykonać w domu, ponieważ nie potrzebujesz totalnie sprzętu, a jednocześnie fajnie sobie potrenujesz. I tak naprawdę od Ciebie zależy, ile tego zrobisz. Ja Ci przedstawię 4 ćwiczenia, które wykonujesz po sobie jako taki obwód. Zróbmy sobie jako taką stałą liczbę powtórzeń, czyli około 10-15 lub jako 30 sekund, też będzie w porządku. I tak naprawdę zrobimy sobie, tak jak mówię, 4 ćwiczonka po sobie, ja Wam pokrótce je omówię, a później wykonajcie sobie je po prostu w domu samodzielnie, ile tylko dacie radę zrobić. Ale mniej więcej, żeby to było w okolicach od 3 do 5 takich obwodów. Także przejdźmy do wykonywania ćwiczeń. Pierwszym ćwiczonkiem będzie wykrok, ale zróbmy sobie go z pauzą, żeby troszkę te nogi też mogły popracować. Wychodzimy sobie do przodu, delikatnie bioderko cofamy. Nie odkładamy kolanka na ziemię, tylko utrzymujemy pozycję i robimy sobie powrót. Druga noga, hop, utrzymujemy pozycję i wracamy. Tak naprawdę pauza jest uwarunkowana od tego, na jakim etapie jakby treningu jesteście. Jeśli możecie sobie pozwolić na 5-sekundową pauzę, będzie super. Jeśli nie, zróbcie chociaż to 2 sekundki i powrót. Co ważne, pamiętajcie też, żeby nie było wyjścia kolana do środka. Tylko staramy się utrzymać jedną linię i robimy sobie powrót. Hop. I utrzymujemy pozycję. Drugie ćwiczonko, jakie sobie tutaj dorzucimy, będzie klasyczna pompka. Tu oczywiście, jeśli nie robiliście pompek, Wam nie wychodzą, śmiało zróbcie sobie je na kolanach, też będzie w porządku. I w tej pozycji pracujemy normalnie jak do pompeczki. Jeśli już na jakimś tam etapie tych pompek jesteście, że już coś tam ich robicie około tam 20, śmiało wejdźcie sobie do pozycji pompki, szeroko na nogach i w tej pozycji pracujemy. Zapewni Wam to stabilizację, a jednocześnie pozwoli Wam zrobienie troszkę większej ilości pompek. I też tu jest ważna technika, żebyście nie chcieli schodzić tylko klatką piersiową, tylko staram się zejść całym ciałem w dół. Trzecim ćwiczonkiem będzie taki spacer w pozycji mostka. W ten sposób przechodzimy sobie na pięty, czyli palce do góry i w tej pozycji robimy sobie wyjście jak najdalej do przodu, tylko oczywiście nie do pełnego wyprostu, bo wtedy jakby aktywność dwójki, czyli tych mięśni tutaj wyłączamy, więc chcemy sobie po prostu przejść do mniej więcej 20-30 stopni w stawie kolanowym i wracamy. Hop.
Staramy się jak najmniej bujać bioderkiem. Teraz wam pokażę jakby błędne wykonanie. Czyli nie chcemy zrobić tego tak, tylko cały czas staramy się utrzymać pozycję biodra. Czwartym ćwiczonkiem, które sobie tutaj dorzucimy, jest w leżeniu na brzuchu. Będziemy sobie chcieli wykonać tak zwane pływanie, więc jak jedna ręka będzie tutaj, druga tutaj, będziemy sobie naprzemiennie przechodzić. Co ważne, staramy się nie trzymać głowy w powietrzu, tylko głowa dotyka czołem maty i wtedy sobie wykonujemy przejścia w ten sposób. Czyli leżymy sobie tak, że głowa jest zawinięta, staramy się tutaj położyć czoło, łopatki ściągamy delikatnie, nie za mocno i pracujemy. I to były cztery proste ćwiczonka, które możesz sobie wykonać jedno po drugim, tak jak mówiłem, 10-15 powtórzeń lub 30 sekund. Zrób tyle, ile dasz radę, tyle, ile uważasz. Ja zachęcam Cię, tak jak zawsze, do zrobienia tych ćwiczeń. Spróbuj na sobie, daj znać, jak Ci poszło. Jeśli gdzieś czułeś jakiś dyskomfort, również napisz. Być może jakoś spróbujemy na to poradzić. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.